Cześć, witaj ponownie na kanale z bambusa kropka p l. W tym odcinku opowiem Ci, czym jest otulacz bambusowy oraz do czego się go stosuje. Jak widzisz, otulacz bambusowy jest idealny dla małych dzieci, a młode matki coraz częściej wybierają otulacze bambusowe ze względu na kilka cudownych właściwości. Między innymi jest przyjazny dla skóry małego dziecka i nie powoduje niepokojących podrażnień. Jest miękki i oddychający, dzięki temu Twoje dziecko może spać spokojnie. Po przykryciu nie wychłodzi ani nie zagrzeje dziecka. Jednym słowem jest termoregulujący. Nie zawiera środków chemicznych. Podczas uprawy bambusa nie stosuje się środków chemicznych, a to sprawia, że w porównaniu z innymi otulaczami jest w pełni ekologiczny. Wzorowo sprawuje się jako lekki ręcznik i mocno wchłania wodę. Otulacz bambusowy może posłużyć i Tobie jako komfortowy i miękki ręcznik. Dla noworodka jest sprawdzony, bo nie powoduje alergii i krwawych otarć. Wiele kocyków powoduje uporczywe podrażnienia, co dla malucha jest ogromnym cierpieniem. Teraz zapraszam Cię do komentowania poniżej tego filmiku. Możesz przejść na mój blog, link jest poniżej, albo kupić bezpośrednio otulacz bambusowy dla swojego malucha. To wszystko, dzięki i do następnego odcinku. Cześć!